Zapadła noc, nie słyszę nic dziwnego.
Jeżeli one opuściły miasto, to wszyscy jesteśmy zagrożeni. Pozostańmy w domach, może to błędny alert. Mam nadzieję, że moja teoria jest błędna.
Zobaczymy jutro z rana.
Tej nocy nic się u nas nie wydarzyło.
Szeryf popadł w lekką panikę, nie ma niczego do obaw.
Powiedziałem, że u nas. Odpal wiadomości i sobie sam posłuchaj, co się wydarzyło.
Szeryf miał rację?
Tak, cała wioska. Nikt nie wie, co się wydarzyło, ale po nagraniach widać, co się wydarzyło. My o tym wiemy, ale nikt nam nie uwierzy.
Musimy wszyscy razem się spotkać i zamieszkać razem. Masz jakąś propozycję?
Niestety nie. Nie wiemy, co te potwory zabije, więc nie mamy zbyt dużego polu manewru. Musimy ostrzegać innych.
Talizmany nie pomogą wszystkim mieszkańcom. Mamy ich za mało.
A ten numer, co do ciebie pisał?
On nas oszukał. To był podstęp. Szeryfie, czytał pan wiadomości?
Nie, a co się wydarzyło?
Niech włączy pan dowolny program w telewizji. Wszyscy o tym mówią.
Widzę, czyli jednak miałem rację.
Jaki mamy plan?
Nikt nam nie uwierzy, ale musimy spróbować. Jeżeli ludzie będą o tym wiedzieć, to będą bezpieczni.
Nie mamy tylu talizmanów.
Musimy wrócić się do tego miasteczka, gdzie byliśmy. Może takie tam zatrzymamy?
Wszyscy? Nikt nie chce przeżyć tego koszmaru.
To jedyna opcja. Jeżeli tego nie zrobimy, to będzie po nas. Muszą tam wrócić dla dobra ludzkości.
Udało mi się namówić większość osób.
A co z pozostałymi?
Nie chcą tego przeżyć. Są to tylko dwie osoby.
Jeżeli ich nie namówimy, to będzie źle. Ja do nich napiszę, może mi się uda.
Dobrze.
Wszyscy musimy tam wrócić. Pamiętasz drogę?
Pamiętam jednak, nie wiemy, czy nam się uda. Musimy spróbować. Wyjedźmy wszyscy jutro o tej samej godzinie.
Dobrze, wyślij wszystkim adres, w którą stronę mają jechać.
Jadę autem, ale drzewo, które było na drodze, zostało już usunięte.
Jak tu usunięte, zawróć. Tak trafisz do miasteczka.
Zawróciłem. Jednak wróciłem na główną drogę. Nie trafiłem do żadnego miasteczka.
Ja też jadę autem i nic nie widzę. Nasz plan nie wypalił. Za 2 godziny będzie ciemno, więc musimy schować się w opuszczonej wiosce 20 kilometrów od miejsca, gdzie wylądowaliśmy.
Przekażę wszystkim.
Po co próbowaliście tutaj dotrzeć? Na was nie ma tu miejsca. Żyjcie tak, jak chcecie.
Oszukałeś nas. Po co wam byłą nasza krew?
Wasza krew pozwoliła nam uciec. Dzięki wam jest lepiej.
To, co zrobiliście w wiosce.
Sami to zrobiliście. Ja nie jestem potworem.
Kim w takim razie jesteś? Czemu im pomagasz?
Dowiesz się w swoim czasie. Uwolniłeś zło na cały świat. Na to nie ma już odwrotu.
Nie udało się. On do mnie napisał, on nie jest potworem, ale im pomaga. Powiedział, że dowiemy się w swoim czasie.
Na pewno da się je czymś pokonać, ale musimy próbować.
Dowiemy się, czy ma to jakikolwiek sens. One do nas nie podchodzą. Cały czas jesteśmy bezpieczni. Jednak zaatakowali kolejne wioski. Niewinni ludzie zginęli.
Musimy to zatrzymać, na pewno się da.
One wypiły naszą krew. Skąd pan o tym wiedział?
Od początku było to dla mnie podejrzane, a to były tylko moje przypuszczenia. Myślałem, że moja teoria jest błędna.
A co jeżeli nieznany numer to jest tak naprawdę pan? Wie pan za dużo o tym miejscu i jest to bardzo podejrzane.
Naprawdę mi nie ufasz? Po tym wszystkim powinieneś mi już ufać. Uratowałem was, a to ty się ich posłuchałeś. Nie miej do mnie żadnych pretensji, tylko do samego siebie.
Musimy powiadomić media i innych o tym, co się dzieje i kto za tym stoi.
Wszystkie media mnie wyśmiały, a portale społecznościowe zablokowały za szerzenie fałszywych informacji. Jak u ciebie?
U mnie dokładnie to samo. Ludzie się z nas śmieją. Będzie tylko gorzej, ale to wina ludzi, że nie chcą słuchać.
Powiadom bliskich, chociaż ich może uda się nam ocalić.
Jesteś?
Tak, zastanawiałam się nad tym, co mówiłeś. Czy to, co wydarzyło się w tych wioskach wczoraj i dzisiaj, ma to związek z miastem, gdzie byliście zamknięci?
Tak, dlatego do ciebie piszę. Powiadom rodziców bliskich i innych. Nigdzie nie jest bezpieczne. One atakują w nocy i atakuje ich coraz więcej.
Co mamy robić?
Spotkajcie się w moim domu. Dam wam talizman. Po zachodzie słońca nikogo nie wpuszczajcie do domu, zamknijcie je i załóżcie talizman. Jeżeli tego nie zrobicie, to będziecie zagrożeni.
Zaufam ci, a ty gdzie będziesz?
Będę próbował to powstrzymać. Na pewno jakoś się to da.
Dzisiaj w nocy dopiero się zacznie. Chcesz się przyłączyć?
Czego ode mnie chcesz?
Ty pomogłeś nam, dlatego mamy dla ciebie ofertę, byś był znowu bezpieczny i nie musiał się o nikogo martwić.
Czego ode mnie chcecie?
Chcę, byś dołączył do polowań. Jeżeli się zgodzisz, będziesz bezpieczny. My jesteśmy nieśmiertelni, ty tak samo możesz.
Nie jestem potworem jak wy, nigdy tego nie zrobię.
Jeżeli zmienisz zdanie, czekam na twoją wiadomość.
Mogę zadać jedno pytanie? Kim jesteś?
Jeżeli chcesz poznać prawdę, przyjedź do kolejnej atakowanej wioski, opowiem ci wszystko. Możesz czuć się bezpiecznie.
Powiedz mi, gdzie...
Wioska Santosa, dzisiaj.
One chcą zaatakować wioskę Santosa dzisiaj w nocy.
Skąd o tym wiesz?
Powiedziały mi.
A co jeżeli ty jesteś potworem?
Zaufajcie mi, ewakuujcie ich wszystkich. Liczy się każdy człowiek.
Dobrze, zaufam ci, ale jeżeli coś się stanie, to będzie na ciebie...
Okej.
Jesteś we wiosce?
Tak, jednak nie widzę potworów.
To był podstęp. Mówiłem ci, zaatakują inną wioskę.
Widzę tajemniczego mężczyznę. Wygląda na kogoś, kto chce ze mną porozmawiać.
Uważaj na siebie, daj mi znać.
Widzisz osobę w tym miasteczku?
Widzę, mam podejść?
Nie podchodź, to jestem ja, ale nie możesz podejść.
Czemu nie atakujecie tej wioski?
To jest wioska, w której się urodziłem. Chciałem, by była pusta, by nikt mnie nie rozpoznał.
Co chciałeś mi powiedzieć?
Jestem człowiekiem, ale chciałem przetrwać. Potwory nie potrafiły chodzić i pewnego dnia w lesie chciałem się zemścić na ludziach, którzy w mieście mnie obrażali. Dostarczyłem im moją krew. One bardzo ją polubiły i nabrały cech do możliwości chodzenia. To ja sprowadziłem je na te miasteczko. Dzięki mnie one są zdolne do wszystkiego.
Czego ode mnie chcesz?
Nic od ciebie nie chcę. Jeżeli chcesz być bezpieczny, oddaj nam swoją krew. To już jest koniec.
Czemu się oddalasz? On jest człowiekiem, on stworzył te potwory. Dzięki jemu potrafią chodzić i atakować.
Czego od ciebie chciał?
Chciał mojej krwi, bym do nich dołączył. Pisał z oddali, czy potwory zaatakowały jakąś wioskę.
Nic nie robią dzisiaj. Za godzinę będzie wschód, ale nie mamy żadnych informacji o tym, co się wydarzyło. Możliwe, że coś planują. Zobaczymy niedługo.
Nic się nie wydarzyło, czemu nas okłamałeś?
Zaufaj mi, nie okłamałbym cię. Widziałaś, co się wydarzyło w innych miastach.
Czy wiesz już, jak je powstrzymać?
Nie mam pojęcia.
Coś musimy wymyśleć, inaczej będzie po nas. Zrobiłem schemat, one chodzą od wioski do wioski, policjanci i żołnierze o tym wiedzą, ale nie wiedzą, że to potwory i nie da się ich powstrzymać. Według moich obliczeń będą w kolejnej wiosce, a dokładnie w wiosce Jankowice. Jeżeli dobrze liczę, to dotrą do większego miasta za 2 dni. Wtedy to będzie rzeź. Musimy wypróbować coś dzisiaj w nocy, by je powstrzymać.
Talizmany, one się tego boją, jak są zamknięte w jednej przestrzeni. A gdyby je wpuścić do domu i zamknąć drzwi, by nie mogły z niego wyjść?
Jeżeli to wypali, to zobaczymy, czy światło dziennie się ich pozbędzie.
Udało się, plan zadziałał, uratowaliśmy część wioski.
A co z potworami?
Zostały w domach, ich już nie ma.
Trzeba zbadać ich krew, idź do laboratorium, by wiedzieć, jak to wszystko pójdzie.
Dobrze, zbadamy to. Zbadaliśmy ich krew. Coś jest nie tak, jest ona zmieszana z naszym DNA i naszą krwią.
Czyli one mają zmieszaną krew naszą ze swoją i dzięki temu żyją?
Tak zobaczyliśmy, więc jednak mamy jakiś plan.
I jeszcze myślę, nie wiemy, do jakiej wioski dzisiaj wejdą i czy to ma prawo zadziałać.
Jaki plan ma szeryf?
Zakazić krew i ją im wstrzyknąć. Może się uda?
Czym możemy ja zakazić?
Połączymy próbki różnych wirusów, które wyniszczają organizmy. Może tak nam się uda.
Spróbujmy, musimy uratować ludzi. Zbliża się noc, musimy się przygotować. Mamy dwie próbki na dwie potencjalne wioski, które mogą zaatakować. Spróbujmy. Wiemy już, że słońce ich zabija. To nasza jedyna szansa.
Jeżeli nam się uda, to będzie dobrze. Zakończymy to wszystko. W końcu będzie dobrze.
Musimy zobaczyć, trzeba liczyć na szczęście. Udało się. Zakaziliśmy jednego potwora, upadł na ziemię.
Czyli jednak jest opcja. Wyprodukujmy jak najwięcej tych strzykawek. Jutro ostatni dzień, gdzie możemy się tego pozbyć.
Dobra, szykujemy się wszyscy i będzie dobrze. Nadchodzi noc, ostatnia noc przed wszystkim, będziemy znowu mieszkać w normalności.
Zachowajcie spokój i zaraźcie tym wszystkie potwory. Lepszy czas nadchodzi.
Już się udało, jesteśmy bezpieczni.
Zakończyłeś ten koszmar, ale popełniłeś błąd. Nie znalazłeś miasteczka, w którym to wszystko się zrodziło. Odrodzimy się silniejsi. Trzeba czekać na kolejne ofiary, które do nas trafią. Nikogo nie uratowałeś, tylko nas chwilowo wstrzymałeś.
To już koniec tej historii. Zostaw suba, lajka i skomentuj, co byś chciał kolejnego zobaczyć.